Wierność zasadom, uczciwość, odwaga kiedy trzeba, pochylanie się nad słabszymi i służenie słabszym, wierność prawu, konstytucji, porządkowi demokratycznego państwa prawnego. To, to są wszystkie te wartości, w które mój ojciec jako człowiek, jako obywatel, jako patriota, jako adwokat, później jako senator i poseł wierzył i o które walczył przez całe życie. Ogłaszam, że laureatem piętnastej edycji Nagrody imienia Edwarda Joachima Wende został pan sędzia Paweł Juszczyszyn.
Odwaga w obronie godności ludzkiej, praw, wolności, sprawiedliwości. Odwaga w obliczu represji ze strony potężnego i niedemokratycznego aparatu politycznego. O tym, kim jest i czym kieruje się pan sędzia Paweł Juszczyszyn, najlepiej mówią słowa patrona nagrody, pana mecenasa Edwarda Wende, który zapytany, czy bał się brać udział w procesach politycznych, odpowiedział: to nie była kwestia odwagi, tylko uczciwości i przekonań.
Zwykła ludzka uczciwość nie pozwala przechodzić obojętnie obok bezczelnej i aroganckiej władzy przekraczającej swoje uprawnienia. Nie pozwala milczeć w obliczu ludzkiej niegodziwości i godzić się na bezprawie.
Tegoroczny laureat reprezentuje w sposób idealny te wartości, które były ważne dla mojego taty.
Myślę, że takie zwykłe postępowanie zgodnie z własnym sumieniem, e, dające ogromną satysfakcję, e, daje też siłę do dalszego działania. To jest najlepsza nagroda, jeżeli człowiek na koniec dnia może stanąć przed lustrem, spojrzeć sobie prosto w oczy i powiedzieć: dałeś radę.
Inicjatywą wyróżnioną w ramach piętnastej edycji Nagrody imienia Edwarda Joachima Wende jest inicjatywa Tour de Konstytucja realizowana przez Fundację Kongres Obywatelskich Ruchów Demokratycznych.
Dziękuję wszystkim prawnikom, wszystkim wam Państwu za wasze wsparcie i pomoc.
Kiedy się angażowałam w tą inicjatywę, nie miałam pojęcia, że to będą lata życia. Szanowni Państwo, jestem tak bardzo wzruszona.
To nie jest takie oczywiste, że organizacje społeczne rozmawiają o prawie w taki sposób przystępny, ale też pokazujący, że prawo to nie jest to, co nas karze, tylko co jest naszym orężem. I wydaje mi się, że to jest chyba w tym wszystkim najważniejsze.
My budujemy coś więcej niż tylko wiedzę opartą na, na prawie i na konstytucji. My mówimy o wzajemnym szacunku. My uczymy się słuchać siebie nawzajem. Więzi, które się tworzą między tymi osobami, to są rzeczy, które są niepoliczalne i w żaden sposób nie można ich oszacować.
Fundusz Obywatelski imienia Henryka Wujca wspiera Tour de Konstytucja od samego początku i bardzo się cieszymy, że to w ramach nagrody imienia Edwarda Wende otrzymał w tym roku wyróżnienie.